Przyjdź do mnie dzisiaj, mamo, rady nie mogę dać. Do nas strzelali za bramą, muszę tu być i tu trwać. Dlatego przyjdź do mnie we śnie, zamiast koszmarnych mar. Nie wiem, czy żyję, czy nie śnie, stało, co miało się stać. Gdzieś śmiech pogubił się w kątach, uciekł i zamknął się strach. Kule zaczęły się błąkać, tych się nie muszą już ma. Czołg w ogniu zatrzymał się w tłumie. Żołnierz zapłakał jak dziecko, karabinem rzucił o bruk. Przy mnie stał chłopiec ciekawy, to kule go ścięły go z nóg. Dlatego przyjdź do mnie we śnie, rady nie mogę dać. Do nas strzelali za bramą, muszę z tym żyć i z tym trwać. Ten wiersz napisałem właśnie po tym, jak strzelano do nas na bramie i, i na terenie miasta. To jest, a najbardziej to najtragiczniejsze to było zwarcie, oprócz tego, że tu zginął pan Perzyński przy, no, przy Grunwaldzkiej, to potem nie mogliśmy zatrzymać czołgów, które wjeżdżały, a mieliśmy za zadanie zatrzymania, żeby nie wjechały w grupę. I myśmy zatrzymali i one się potem przedarły po, po wystrzeleniu serii w naszym kierunku, gdzie, gdzie Perzyński zginął i te wozy bojowe się przedarły w stronę dworca i myśmy się przedarli za nim. Za tymi je zatrzymaliśmy przy dworcu. I tam rozegrała się też tragedia, bo Jeden został, raczej też kolumna została zatrzymana, a koledzy, był remont tunelu, koledzy weszli, wbiegli do tunelu i wyciągnęli z tego tunelu drążek taki do holowania samochodów. I włożyliśmy ten drążek w gąsienicę. Gąsienica pękła i ten wóz się obracał w koło jak kierat. No i tam najwięcej chyba bałaganu z ludźmi narobił ten, ta rura, bo y, wóz się kręcił jak kierat w, ko w koło, z zewnątrz stoczniowcy napierali, a kto przeskoczył, to nie, to nic mu się nie stało, a kto nie przeskoczył, to dostał tą rurą. No i trzeba było go, ten wóz unieruchomić. No i też żeśmy go unieruchomili. Potem się przerwał się następny, ale tam załoga wyszła. Następny został, yy, też się przedarł i yy, tam właśnie yy, z tą załogą, bo ten wóz yy, stoczniowcy chcieli odprowadzić do stoczni. Yy, Jeden z stoczniowców wszedł na pancerz i spadł. Jak spadł, rozjechał go. On jest na, na zdjęciu jest pół tak. I to pamiętam, jak widzę, powiedzmy, jakiś czołg lub tego. Ale na początku to, co obecnie pracowałem z wojskiem amerykańskim, też przy czołgach, do tego i to mi, powiedzmy, no dużo mi to dało do, do takiego uspokojenia.
Wtedy w grudniu siedemdziesiąt przeżył pan śmierć swoich kolegów na ulicach Gdańska. Długo pan nie mógł o tym, co się wtedy stało, opowiadać nawet najbliższej.
Nie, nie specjalnie, specjalnie w ogóle nie odpowiadam, bo tego nie da rady opowiedzieć, bo każdy słucha całkowicie inaczej, to odbiera. Normalnie jak powiedzmy film albo opowiadanie, albo tego, to jest co innego. Czasami po jakichś latach się jakieś skojarzenie i się przypomina co innego. Ja nie mogłem wejść, nie chodziłem W ogóle na dworzec i długo nie, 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 w tym rejonie się nie pokazywałem wcale. Ewentualnie przejeżdżałem samochodem.
Mówił pan, że wtedy uratowała pana rodzina oczywiście, bliskość, ale y, też poezja. Że ten wiersz, który pan napisał wtedy, bo
No nie wiem, czy ona mnie uratowała, ale to wyszło samo z siebie. To po prostu razu nie tylko ten wiersz, to ten jest pełen emocji. Emocje bardzo trudno dzielić od jak się przeżyło i widać, to, jest, to emocje stają się, stają się no już mną. I, i tego nie da się oddzielić. Można to zapomnieć, można przykryć innymi emocjami, ale to nie tego. Dlatego y, uważam, jak ktoś mówi o stresie, to ja się go pytam, co to jest stres. Bo człowiek powinien panować nad swoimi stresami. Ale najpierw musi, każdy to inaczej przeżywa, a najpierw musi zdefiniować swój stres. I czy, i czy to jest wtedy jest stres, czy to jest normalne życie.
u pana stwierdzono zespół stresu pourazowego.
U mnie stwierdzono po tych wypadkach zespół stresu urazowego, bo e, miałem udar mózgu.
Po tych wypadkach.
I z tego udaru mózgu wyszedłem, więc czy to był udar mózgu, z tego co wiem, to nie tego, ale szybko udało mi się wyjść. A to, że jest zespół stresu urazowego, to dopiero się do, sam dowiedziałem, jak przeczytałem wypis ze szpitala. Ja po tygodniu, może dwa tygodnie byłem w szpitalu, nawet nie wiem ile. Co prawda szybko wyszło i potem,
Ten wiersz poświęcił pan wtedy matce.
no ten, ten wiersz poświęciłem swojej mamie, bo często żeśmy ze sobą rozmawiali, a Byliśmy zawsze daleko i to mnie zbliżało i to mi dawało siłę do tego, że się niczego nie bałem.